Dzień doberek, witam się z wami w sobotę i od razu przyznaję się bez bicia, wczoraj miałem wolne i cały dzień siedziałem na działce. I cały dzień nic nie nagrywałem. Tak naprawdę ogarniałem sobie tak po troszkę, po troszkę, tu zawiesiłem jakieś grabki w szopce, tu jakiś tam wieszaczek zrobiłem i tak dalej. I nie było na tyle jakiegoś kontentu, żeby coś nagrać, a pomyślałem sobie, że więcej zrobię tych właśnie pierdół, z którymi zalegam, jak nie będę nic nagrywał. Stan tego, co mówiłem, aktualnie wygląda tak. Proszę bardzo, porobione sobie takie wieszaczki na jakieś małe grabki i tak dalej. Jakieś półeczki pierwsze powstają. Tutaj tak samo półeczki. Tutaj miejsce na apteczkę. Stąd tutaj zniknął stół, bo będziemy tu w końcu budować podwyższane grzędy. Tutaj ładnie stanął karmnik dla ptaszków, który kupiłem na pchlim targu niedawno. Obwinąłem go takimi solarami. Dwa dni temu w Aldim widziałem e, bardzo fajne sadzonki pomidorów i było masa tego. I mówię sobie, dobra, jeszcze nie kupuję, bo przecież e, nie będę miał gdzie tego trzymać, będę się tylko martwił, czy mi nie zmarzną i tak dalej. No ale dzisiaj jak przyszedłem, okazało się, że były trzy ostatnie, więc już musiałem kupić. A wygląda to następująco. Takie ładne, sześć rodzajów. Czarny, rzymski, ananasowy, malinowy, mięsisty i zielona herbata. Bardzo ciekawe jakieś odmiany. Ładnie wyrośnięte. I cały taki zestawik kosztował czternaście dziewięćdziesiąt bodajże. Do tego jeszcze żonce petunie kupiłem. Miętę w doniczce, bazylię w doniczce, żeby też już coś zielonego tak rosło w donicach u nas. No i dzisiaj mamy gości. Mamy gości, ale chciałbym zrobić dziś podwyższane grzędy. Chciałbym, muszę zrobić podwyższane grzędy. Dlaczego muszę? Ponieważ dzisiaj w sobotę przyjeżdża mi gościu z trzema tonami ziemi i musi to gdzieś wysypać. Nie może wjechać na działkę i zrobić mi tutaj kubki, która nikomu nie będzie przeszkadzała, tylko musi to zostawić przed działką. A przed działką jest spory ruch i wielu osobom może to po prostu przeszkadzać. Muszę więc koniecznie dzisiaj przetransportować taczką tą ziemię na moją działkę. No i najlepiej zrobić to już do miejsca docelowego, czyli do podwyższonych grząd. Nie wiem, czy mi się uda to zrobić. <laughs> Zobaczymy. Jedno jest pewne. Moja mama, oglądając filmik, w której chciałem kupić plandekę, zadzwoniła do mnie i mówi: no Kuba, przecież u nas leży plandeka, weź sobie. No i tutaj zaraz ją rozłożę. Bardzo fajna taka jest. O taką właśnie mi chodziło. Jest idealna. Tutaj gościu wysypie tą ziemię i ja tutaj czmych, czmych, czmych. Przelecę tędy taczką i będę tam zawoził. Muszę tutaj tylko ogarnąć przejazd i jakiś taki mostek z desek sobie wybudować chyba najlepiej. Dobra, taka prowizoryczna kładka powinna dać radę. Przejechałem sobie pustą taczką i było spoko. Najgorzej, że zaczęło kropić trochę. Ale to chyba przelotne, bo dzisiaj miało być cały dzień ładnie.
Tak się wzbraniałem przed tą plandeką z Bricomarché, bo za droga, bo za droga. Ale co zrobiłem? Pojechałem i kupiłem. Nie ze względu na to, żeby wysypać na nią ziemię, ale ze względu na to, żeby zapewnić sobie trochę cienia nad, nad głowami. Jest dzisiaj straszne słońce. Rozwieszę ją po prostu nad stołem, żeby rzucała nam cień. czternasta godzina się zrobiła i dzwonił gościu od ziemi. Najpierw zadzwonił, że nie da dzisiaj rady. No ale powiedziałem, że kurczę, no musi dzisiaj dać radę, bo ja na dzisiaj wszystko sobie pozałatwiałem, nie? Więc jest czternasta, zadzwonił, że już właśnie jedzie. Umówiłem się z nim pod P K P, żeby go tu przyprowadzić, żeby wiedział, gdzie jechać, nie? Na działki. Nie potrafiłem sobie wyobrazić, jak wyglądają trzy tony ziemi. No to taka góreczka mała. Tu poszły trzy taczki, żeby wyrównać ziemię po korzeniu. A tu nie wiem, ile już taczek przewiezionych, ale sporo. A nie wiem, czy to tak mniej więcej w połowie nie jestem. No tak nie wydaje się dużo, nie? Tak troszkę tylko. Ale to jest bardzo płasko i bardzo tak rozłożyście. Więc jakby tak usypać z tego jedną górkę, to jeszcze na, na pewno kilkanaście taczek wejdzie. No i została nas niedziela, proszę Państwa.
Tak długo siedzieliśmy na działce, aż się nie zrobiło ciemno, natomiast mało nagrywałem, ponieważ to było tylko i wyłącznie wożenie ziemi. To teściu przewiózł taczkę, to mój tata przewiózł taczkę, to ja przewiozłem taczkę. No i tam jeszcze sporo zostało, myślę, że z dziesięć taczek tak jeszcze najmniej tam leży. Natomiast e, dzisiaj muszę się zająć konkretnie tą podwyższoną grzędą. Przynajmniej jedną muszę skonstruować, taką dwa metry na metr. E, mocno wieje dzisiaj, więc mało będę mówił, a może więcej pokazywał. E, żonce zachciało się taki, taki podeścik na doniczki, więc jej skonstruowałem coś takiego. Tu za szopką na narzędzia. Taki mały stoliczek przytwierdzony do, do szopki. I tutaj będzie sobie układała jakieś doniczki z ziołami. Tak samo chcę tutaj na ściance jakieś powiesić, więc później to zrobię. Przywiozłem też z domu niektóre rzeczy, bo po co mają się kisić w chałupie? Najbardziej liczę na Trinidad Scorpion moją oraz na Carolinę Reaper. Najpierw muszę ustalić, w którym miejscu kopać. Nie wiem, czy nie zostawiłem tu za dużo przejścia. To jest osiemdziesiąt centymetrów, tyle samo co tu. I tutaj no trochę szeroko jest. Ale już dobra, niech tak zostanie. Żeby nie było popyliny. Koniecznie musi być wymierzone, nie? No i co? Tą stronę musimy trochę w górę dać. I teraz w jaki sposób ja to e, połączę ze sobą? Tutaj przyjdzie płyta metrowa. Jak je ze sobą złączyć? Wymyśliłem, żeby wywiercić tutaj dziurę. Tu w tej płycie co będzie dziurę. I tutaj taki kątownik dam i przytwierdzę go śrubami z, z nakrętkami, z podkładkami i tak dalej, żeby to ze sobą się po prostu spięło razem. O, o to mi chodzi. Nie wiem, czy to wytrzyma, ale raczej powinno dać radę. Na dwie śruby z każdej, z, w każdej płycie złapię. Tu jedną, tu drugą. Wkrętarką z, z udarem wypróbowałem już. Można bez problemu wywiercić w tych płytach dziury, więc naładowałem dwie baterie od wkrętarki i działam.
Liczyłem na to, żeby nie trafić na drut zbrojeniowy. No i chyba się udało. Teraz przykładam to. Teraz tak, śruba z nakrętką. Po to, żeby się okazało, że mam za małą dziurę. <laughs> Trzeba większe wiertło użyć. Teraz powinno już być ok. No i tak to wygląda już spięte. Dwie śruby, dwie śruby na wylot. I tak. To przysypiemy ziemią. Nie będę tego ucinał, bo po co? To wymyśliłem sam. Nie wiem, jak to zda egzamin. Natomiast ostatnio na jakiejś grupce na Facebooku e, ktoś zadał e, takie samo pytanie, jakie mnie nurtowało, czyli właśnie jak połączyć ze sobą te płyty, nie używając specjalnych, dedykowanych do tego takich podstaw betonowych. I ktoś w komentarzach napisał, żeby użyć prętu gwintowanego, wywiercić tu dziurę, wywiercić dziurę w, po drugiej stronie i przez całą długość dać pręt gwintowany i przykręcić po prostu śrubami z tej i z tej strony. Myślę, że to też byłby fajny efekt, natomiast pręty gwintowane są droższe niż takie coś. Tym bardziej, że trzeba by zrobić w tą stronę i w tą stronę. Uuu, po, nie wiem, dwóch godzinach łącznie wygląda to już tak. I teraz musimy się zastanowić, co dać do środka. Tutaj półeczka na zioła zyskała już nowych przyjaciół.
Zapomniałem, że przed położeniem tych płyt miałem tutaj rozciągnąć jeszcze taką siatkę na nornice i krety, którą mam tutaj. Ale już trudno. Ta będzie bez siatki. Teraz tak, tu w środku jest ziemia ta gliniasta, którą my tu mamy, którą wykopałem stąd. I na to wrzucę teraz trochę gałęzi, ułożę kartonik, wrzucę trochę spróchniałego drewna i przysypię ziemią właściwą, taką, którą przywieźliśmy tu wczoraj. Naładuję też trochę ziemi tutaj e, koło starego kompostu, bo mam nadzieję, że to stary kompostownik jest i poprzerzucam, bo na pewno będzie żyzna gleba. Tu jest bardzo dużo e, tych dżdżownic takich i one użyźnią bardzo glebę w, w grządce. No w tej ziemi to jest życie, powiem wam. Pytanie tylko, czy oprócz tego dobrego życia nie znajdzie się tutaj jakieś niedobre. No i z racji, że poczyniliśmy postępy, to w nagrodę pojechałem do Dino, bo jest niedziela handlowa. Chciałem wziąć jakieś sadzoneczki, takie wiecie. Kalarepa, sałata i tak dalej, ale za drogie jest. Kupię chociaż żonie kwiatki. No mam nadzieję, że wybrałem coś fajnego. Nie znam się na kwiatach. Zresztą na ogrodnictwie też się nie znam. Z rzeczy nawozowych wrzucimy tu jeszcze popiół oraz skorupki od jajek. Tadam! Gotowe. No, szczerze mówiąc, ziemi trochę tu poszło. Tu była ta gup-, ku-, kubka usypana. To tak, kurczę, jednej trzeciej nie ma gdzieś. I jak podoba wam się moja pierwsza podwyższana grzęda? W planach są oczywiście kolejne, ale już nie dzisiaj. Dzisiaj kończymy dzień jak zwykle ognichem. Trzymajcie się i do następnego.